Cześć, witajcie moi drodzy w szóstym specjalnym odcinku serii BrickPaper, a dzisiaj razem z Kubą z kanału Evolution Brick przedstawimy wam informacje z ostatnich dwóch tygodni ze świata LEGO, gdyż w zeszłym tygodniu nie było odcinka, więc informacji będzie więcej. Zapraszam.
W ciągu niespełna dwóch tygodni zaprezentowano kolejne zestawy LEGO, które pojawią się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, w większości ze Star Wars czy Technic, ale kilka zestawów zaprezentowano również z różnych serii, między innymi City, Friends, Classic czy nawet LEGO Ninjago Legacy, który zaprezentowano w pełnej okazałości jeden z zestawów, mianowicie mowa o smoku Overlorda.
W tym tygodniu zaprezentowano dwudziestą pierwszą serię minifigurek LEGO Minifigures. W porównaniu z poprzednimi seriami, tam znajdziemy mniej minifigurek do zdobycia, zaledwie dwanaście zamiast szesnastu, jak było w poprzednich seriach. Przede wszystkim cena się nie zmieniła i nadal będzie wynosić szesnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale w późniejszym czasie mogą być na nie promocje, przez co zapłacimy mniej niż w cenie katalogowej.
Jakiś czas temu przedstawiono kalendarz LEGO dla Stanów Zjednoczonych na grudzień dwa tysiące dwudziestego roku. Natomiast takie same przywileje można spotkać w naszym kraju. Przy zakupie zestawów za minimum sześćset sześćdziesiąt złotych otrzymamy świąteczny zestaw Jazda na łyżwach i akcja trwa do dwudziestego czwartego grudnia. Natomiast przy zakupach zestawów tylko w LEGO Store za minimum sto pięćdziesiąt złotych otrzymamy lokomotywę i taka sama akcja zaczyna się od czternastego do dwudziestego czwartego grudnia.
Przy okazji prezentacji zestawów LEGO Technic na pierwszą połowę roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego zaprezentowano również zestaw dla kategorii wiekowej osiemnaście plus. Mowa oczywiście o zestawie Ferrari G T E czterysta osiemdziesiąt osiem. Zestaw na pierwszy rzut oka robi piorunujące wrażenie, patrząc na konstrukcję samochodu. Zestaw zawiera tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem elementów, a następujące wymiary są takie: trzynaście centymetrów wysokości, czterdzieści osiem centymetrów długości oraz dwadzieścia jeden centymetrów szerokości. Zestaw zawiera tysiąc sześćset siedemdziesiąt siedem elementów, a cena katalogowa w naszym kraju to siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych oraz dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zestaw, tak jak również z innymi zestawami serii LEGO Technic, będzie dostępny od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
W czwartym odcinku BrickPaper była mowa o zestawie LEGO Creator Expert przedstawiający drzewko bonsai i zdjęcie nie zostało przedstawione w tym odcinku ze względu na to, że oficjalne zdjęcia nie ujrzały światła dziennego. Natomiast kilka dni temu przedstawiono oficjalne zdjęcia zarówno tego zestawu, jak i również zestawu pod tytułem Bukiet kwiatowy. Pierwszy zestaw, drzewko bonsai, zawiera osiemset siedemdziesiąt osiem elementów i cena katalogowa zestawu wynosi dwieście dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Natomiast drugi zestaw, bukiet kwiatowy, Zawiera siedemset pięćdziesiąt sześć elementów i cena katalogowa jest identyczna jak w pierwszym zestawie.
Czas na pierwszą wiadomość z ostatniej chwili, gdyż w dniu wczorajszym zaprezentowano nieoficjalnie polybagi LEGO na pierwszą połowę roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Pojawiły się polybagi z takich serii jak City, Creator, Ninjago, Ninjago Legacy, Star Wars lub Minecraft. Niestety ze względu na to, że niektóre polybagi mają żółte nalepki, ale i również są nieoficjalnie potwierdzone, takowe zdjęcia zostaną zablurowane, czyli można powiedzieć rozmyte. Aby nie było problemów z dostaniem strajka na tym materiale, to linki do oryginalnych zdjęć znajdziecie w opisie filmu.
Wiadomość z ostatniej chwili. Otóż pojawił się przeciek nowego pakietu minifigurek LEGO Batman na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Niestety ze względu na to, że nie jest to potwierdzone oficjalnie, to zdjęcie zostało zablurowane, by nie było problemów z otrzymaniem strajka na tym filmie. Pełne zdjęcia znajdziecie w opisie filmu.
Wiele osób się mnie wypytywało, co będzie w pierwszym wydaniu magazynu LEGO City na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Im tutaj przedstawię Wam odpowiedź. Otóż otrzymamy minifigurkę policjanta z helikopterem. Szczerze, ten dodatek jest bardzo średni i nie jest adekwatny co do ceny, bo oczywiście magazyn LEGO City zdążył się już podrożeć o kolejne dwa złote, z trzynastu do piętnastu złotych. Szczerze, nie warto kupić tego magazynu.
Mimo że od niemieckiej premiery magazynu LEGO Star Wars z mini konstrukcją statku TIE Interceptor, pewnie już niektórzy wiedzą, co będzie w następnym magazynie LEGO Star Wars na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ale dla tych, którzy nie wiedzą, to w następnym numerze otrzymamy nie wiadomo już po raz który mini konstrukcję statku TIE Interceptor. Zapewne ten magazyn zawita w-, do Polski dziewiętnastego lub dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Przechodzimy do clou dzisiejszego odcinka, kalendarz adwentowy LEGO Ninjago. Większość fanów tej serii ciągle narzeka na firmę LEGO, że nie wypuszcza kalendarza adwentowego co roku z LEGO Ninjago. Tak firma BlueOcean, która na co dzień zajmuje się magazynami, kartami oraz naklejkami LEGO, wychodzi naprzeciw ich oczekiwaniom i wypuszcza kalendarz adwentowy LEGO Ninjago. Tylko jest jeden haczyk. Haczyk jest taki, że jest to bardziej związane z piątą serią kart LEGO Ninjago następny poziom. I niestety ten kalendarz nie będzie dostępny w naszym kraju, gdyż ten kalendarz przedstawiony w tym materiale jest przeznaczony na rynek niemiecki, więc dla osób mieszkających w Niemczech mogą takowy kalendarz nabyć. Co znajduje się w tym kalendarzu? Już się śpieszę z wytłumaczeniem. Otóż w tym kalendarzu znajdziemy dwadzieścia sześć saszetek po pięć kart każdy, czyli łącznie nam to daje sto trzydzieści kart plus cztery karty limitowane.
I tego kalendarza nie da się kupić na oficjalnym sklepie BlueOcean Entertainment, czyli niemieckiego działu BlueOcean, a na Amazonie, którego cena wynosi dwadzieścia pięć euro, czyli w przeliczeniu na złotówki wychodzi mniej więcej sto dwadzieścia złotych. Fakt, za tą kwotę można kupić dwa pakiety kart LEGO Ninjago z serii piątej bez dopisku na następny poziom. Za jedną sztukę trzeba zapłacić sześćdziesiąt złotych i w niej znajdziemy dwie talie po trzydzieści kart, co nam daje łącznie sześćdziesiąt i dwie karty limitowane. Oczywiście mnożymy to razy dwa, czyli płacimy za dwa pakiety sto dwadzieścia złotych, a w niej znajdziemy sto dwadzieścia kart oraz cztery karty limitowane. Ale szczerze, warto te sto dwadzieścia złotych wydać na jakiś dobry zestaw chociażby z trzynastego sezonu.
Co miesiąc są wypuszczane darmowe zestawy w postaci polybagów z mini konstrukcją do zbudowania, które są dostępne tylko i wyłącznie w LEGO Store. W grudniu otrzymano mini konstrukcję gołębia składającego się z pięćdziesięciu elementów. Ta mini konstrukcja ma zapewne związek ze zbliżającym się Dniem Praw Człowieka, który wypada dziesiątego grudnia, skąd nazwa Rights Day Dave, co w przetłumaczeniu nazywa się Gołąb Praw Człowieka.
Wczoraj miała miejsce premiera czwartego odcinka polskiej edycji programu LEGO Masters. Jeżeli ktoś nie obejrzał tego odcinka, to macie okazję obejrzeć na platformie player kropka p l, którego link umieszczam w opisie filmu i odcinek jest dostępny od razu. Co do czwartego odcinka, to jest lepiej w porównaniu z trzecim czy nawet pierwszym odcinkiem. Jeżeli chodzi o krótkie omówienie, no to już Wam przedstawię. W czwartym odcinku mieliśmy dwie konkurencje. W pierwszym zadaniu uczestnicy otrzymali papugę w pełnej okazałości, natomiast w trakcie budowy spotkały ich trzy utrudnienia. Pierwszym utrudnieniem jest to, że uczestnicy nie mieli dostępu do magazynu klocków, więc musieli bazować na elementach wydobytych z papugi. Drugim utrudnieniem jest to, że musieli wykorzystać wszystkie elementy, które mieli do dyspozycji i niestety nie mogło zostać ani jednego klocka, gdyż jakby zostało kilka elementów, to by zadanie nie zostało uznane. Natomiast trzecim utrudnieniem był czas, gdyż na rozebranie papugi na czynniki pierwsze oraz zbudowanie własnej konstrukcji mieli wyznaczone cztery godziny, co według mnie, jak i również niektórych, było to bardzo mało. Pierwszą konkurencję wygrał Rafał oraz Jakub oraz otrzymali przywilej związany z drugą konkurencją. Natomiast co to była za druga konkurencja? Otóż była związana z podróżą w czasie.
Otrzymano makietę z torami, którym pociąg podróżował po czterech różnych epokach. Od prehistorii przez średniowiecze, współczesność, aż do przyszłości. Wracając do przywileju, o którym wspomniałem wcześniej, to Rafał i Jakub mogli wybrać jedną z czterech epok bez losowania i akurat wybrali przyszłość. Niestety pozostałym trzem parom spotkał ich ślepy los w postaci wylosowania minifigurki LEGO danej epoce. Marcin i Marta wylosowali prehistorię, Wiktor wraz z Danielem wylosowali średniowiecze, a Łukasz z Damianem współczesność. Jako iż to był półfinał, to niestety z programem musiała się pożegnać jedna z par i tą parą jest Wiktor oraz Daniel. W następnym, piątym odcinku będzie wielki finał i nie mogę się doczekać. Nie tylko ja, ale zapewne też większość z Was. I pewnie pojawią się pytania w sekcji komentarzy, dlaczego program się składa z sześciu odcinków, a w piątym będzie wielki finał, a co będzie z szóstym odcinkiem. Najprawdopodobniej szósty odcinek będzie odcinkiem specjalnym. Na razie zapowiedzi takowego odcinka nie otrzymaliśmy i dopiero poznamy dwunastego grudnia przy okazji końcówki tego odcinka, jak i również na niektórych platformach pokroju player kropka p l czy na oficjalnym Instagramie LEGO Masters T V N. Co do moich ulubionych budowli z czwartego odcinka, jeżeli chodzi o pierwszą konkurencję, to najbardziej przypadła mi do gustu budowla Rafała oraz Jakuba, gdyż tutaj bardziej stawiali na architekturę. Co do drugiej konkurencji, no to najbardziej przypada mi do gustu budowla Łukasza oraz Damiana. A jakie są wasze ulubione budowle z czwartego odcinka? Dajcie znać w komentarzach. To już wszystko na dziś. Koniecznie zobaczcie kanał Evolution Brick, a jeśli odcinek wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji zarówno na jego, jak i na moim kanale, by być na bieżąco z nowymi materiałami. Trzymajcie się, do zobaczenia.